Chodź tu. Nie, no powiem ci taki, myślę, że kurczę nawet pod 50 może być. Aj, puściła! Aj, aj, aj. Dostałem powiadomienie na wędkę, mój drogi.
Ja pierdzielę.
Powiem ci, takiego to ja dawno nie widziałem. Tudu, dziękuję. Siemanko, wędkarstwo Bez Spinki. Witam Was po raz kolejny z nad wody, po raz kolejny z nad Odry. Jak widzicie, za mną mleko. Jestem dzisiaj razem z Arkiem. Jesteśmy dzisiaj na takich troszeczkę bardziej na trochę takim bardziej ciągnącym odcinku Odry. Ja go bardzo dobrze wspominam. 2 lata temu, jak tutaj byliśmy, to połowiłem tutaj naprawdę bardzo fajnie. Za każdym razem, jak tu się przyjeżdżało, to były fajne ryby, były brzany, były leszcze, były klenie. Były naprawdę przepiękne wyniki. Natomiast ten odcinek, można powiedzieć, że zdechł, tak? Po tej powodzi. W tym roku, z tego co wiem, z tego co słyszałem, jest tutaj o wiele mniej ryby, albo może była do tej pory o wiele mniej chętna, natomiast wyniki były o wiele słabsze. Ale jest, słuchajcie, praktycznie listopad, mamy końcówkę października, jest zimno, dzisiaj rano 1 stopień, ma być mroźno, ma być słonecznie, więc idealna pogoda na brzany, więc przyjechaliśmy tutaj z Arkiem, zabrałem Arka, żeby w końcu połowił jakichś grubych, grubych brzan tak naprawdę. Umawialiśmy się na taki wyjazd już, już długo, no i w końcu udało się. A czy będą te ryby? No to słuchajcie, nie wiem, no, ryzyko jest duże, ale kto nie ryzykuje, cytując klasyka, nie jada ziemniaków. Także zobaczymy, czy uda coś się złowić. Na temat taktyki powiem Wam troszeczkę więcej, jak się przyjaśni, jak trochę słońce wyjdzie, żeby ta jakość obrazu była trochę lepsza. Ja zabieram się za nęcenie. No i co? I będziemy atakować. Dobra, słuchajcie, zaczniemy sobie od wstępnego nęcenia. Jak cytując klasyka, jak widać, nic nie widać, ale mniej więcej będę łowić na 20 metrze, tak 20-25 metr. Zrzucę sobie pierwszy wałek, tak pi razy oko na tą odległość, zaklipuję, tam zanęcę i tam będę łowić, bo prawda jest taka, że wydaje mi się, że dzisiaj nie będzie takiej potrzeby, żeby łowić na klipsie, zwłaszcza że celujemy tutaj w brzany i jeżeli będą brzany, no to te klipsy mogą być zgubne, a są tutaj naprawdę, czy były tutaj piękne ryby, takie powyżej 80 cm. No dobra, jak Wam wspominałem, mam tutaj wałki porobione, 10 wałków na start i jedziemy z tematem. 10. wałek i starczy.
Na jedną wędkę standardowo pęczek biały, podpięty jedną kukurydzą, czy właściwie kukurydza podpięta pęczkiem białych, bo tak to powinno się powiedzieć, a na drugą waftersika. I zobaczymy, co tu będzie skutkować. Ja łowię ciutkę dalej od Arka. Zacznę sobie, bo nie widzę szczerze mówiąc, jaki jest w ogóle uciąg. Zacznę sobie od setki i zobaczymy, czy ona utrzyma. A jeżeli będzie utrzymywać, to będziemy schodzić sobie niżej. Fajnie byłoby, jakby rzeczywiście taki uciąg był około 70 gramów. To jest taki optymalny do łowienia tutaj. Do koszyczka standardowo czysta spożywka, to jest mieszanka Krystalis, Hemp i Kryl z Fenyxa. Do tego dodałem jeszcze gotowanych konopi, do tego dodałem kukurydzy, dodałem białych robaków, dodałem pieczywka fluo, ale własnej produkcji. Słuchajcie, pierwszy raz pokusiłem się o to, żeby porobić samemu pieczywko fluo i starałem się robić takiego grubszej frakcji. I myślę, że to jest dobry pomysł na takie duże uciągi. Czy coś tu jeszcze mam? A, jeszcze słuchajcie, dodałem tutaj peletu. Dodałem tu jeszcze peletu 8 i 12 mm i to by było tyle, jeżeli chodzi o tą spożywkę. Jak wam wspominałem, jestem razem z Arkiem.
Cześć.
Obiecaliśmy sobie ten wyjazd.
3 lata temu.
Tak.
Przyrzekaliśmy sobie ten film od lat! I 3 lata nam zeszło, żeby przyjechać w końcu połowić brzan.
No i w końcu się udało.
To znaczy połowić, a czy będą brzany, to się okaże.
Tak, bo to były brzan, naprawdę piękne ryby łowiliśmy. Raz Marcinowi pokazałem, jak się łowi na naprawdę rzeczne łowienie, zrobiłem pokaz rzecznego łowienia, a dzisiaj mam nadzieję, że taką samą lekcję udzielę Tobie.
No, na razie coś tam siedzi.
Coś tam siedzi.
<laughs>
Ja kątem oka patrzę się jeszcze na swoje wędki, bo jak weźmie, to może wciągnąć wędkę.
Ale to jakaś drobniczka.
Ale ryba jest już, tak?
To jest pierwsza ryba. Nieduża. No, ładny krąpik sportowy.
Krąpik. No ale jest coś, jak widzisz, tak.
Ale jest.
Już na zero nie będzie, nie?
Tak. To jest pierwszy gatunek. Pierwsze branie było przegapione. Teraz jak widać, haki wielkie, jak na mnie, bo to haki dziesiątki, przypony 0,20. Takie to ja stosuję żyłki główne z reguły, a nie przypony.
No, muszą być grube. Dokładnie. Ale tu trzeba takie, bo kurczę, nie ma miękkiej gry. Jak będzie gruba ryba, to jakieś żyłki 0,14, 0,16 to nie mają racji bytu.
To będzie za mało. A suwar jest banalnie prosty. Tu jest glina, która została mi jeszcze ze Słowacji. To są dwie rzeczne, dwie wiążące i chyba jedna doublem, ale nie jestem pewien.
Mhm.
Do tego Wonder Black, no i pieczywko fluo, też domowej roboty, też zrobione tym razem przez mojego tatę, więc pozdrawiam.
Okej. Pozdrawiamy, tak, pozdrawiamy.
<laughs> No, więc tego używamy. Tym się różni od sklepowego, że to sklepowe zaraz znika w zanęcie albo się rozpuszcza na dnie, to leży i bardzo fajnie pracuje przez cały czas, więc i koloru nie traci, więc Przepis jest banalnie prosty, do poszukania w internecie.
Dokładnie. A jeżeli chodzi o taktykę łowienia, to ty nie nęciłeś wstępnie? Czy łowiłeś, może ci nęciłeś na sypko, tak? No.
Tak, ja nęciłem na sypko, podałem 3 szklanki takie sypkie, żeby po prostu, takie malutkie, żeby to się pościeliło na dnie.
O, takie nieduże.
No i to, co podaję do koszyka, ma dużo więcej robaka niż to, co nęciłem, więc takie jeżyki stawiam i 5-6 pinek, potem wiadomo, wafters.
Na haku? Tak, dokładnie. No ty masz pinkę, ja mam białego. To jest taka różnica też między nami w robakach. Ty łowisz co na Wonder Blacka, ja łowię na fenyksowe zanęty.
Na Wonder Blacka, tak.
No i co? Do boju w takim razie, walczymy.
Powalczymy.
O, na robaki.
Krąp atakuje.
Tak jest. Siedzi. Dobra, już nie róbmy maniany. Podbiorę go sobie. Pierwsza ryba wyjazdu, taki krąpik. Ale tak, mówimy z Arkiem, nie po takie ryby, żeśmy tu przyjechali. Mamy kolejny gatunek, Arek ma okonkę.
Takie ryby. Okonka.
Na razie co?
A branie było takie, że jak brzana chciał wędkę wciągnąć do wody.
Na razie co dwa leszczyki, dwa kąpie, jeden leszczyk i oko.
Dwa krąpy, jeden leszczyk i okoń.
Dobra, ogień, jedziemy dalej. No, a jak słuchajcie, kolejny gatunek, tym razem płotka.
Płotka. Ale z jakąś taką chorobą na pyszczku.
No, ale mam już chyba czwarty gatunek, nie?
Tak.
No i co, słuchajcie, my sobie tutaj gadu gadu, a tak naprawdę kilka wpadło małych rybek. No i teraz ustało. Woda troszeczkę mocniej poszła do góry, uciąg troszeczkę poszedł, znaczy wzmocnił się. A jak mówił, że widział jakiegoś suma, który się spławił. Brania u nas ustały, no ale tych konkretnych rybek wciąż, słuchajcie, nie ma. Nie ma kleni, nie ma leszczy, nie ma brzan przede wszystkim. Nic, może jak słońce wzejdzie, jak ta mgła opadnie, to troszeczkę to będzie inaczej wyglądać. Siedzi. I mam wrażenie, jakby ciutkę większa ta ryba była. Jak ta krąpia to taki już na dobry kotlet. No i słuchajcie, taki krąpik całkiem przyjemny na waftersa. Drugie branie przed chwilą jedno niewcięte, a teraz takie. Coś drgnęło, zobaczymy. No i słuchajcie, jeszcze dodamy sobie tajnej broni. Czegoś takiego. Tak jak ostatnio. Taki kurczę dodatek. Mocno rybny, śmierdzący. Zobaczymy, czy to pobudzi ryby. A jak o, miał kolejną płoteczkę. Czy ma dalej? Ma.
Mam dalej.
Ma dalej, dobra.
Żywą.
Pokaż się jakoś ładnie zaprezentuj.
Czekaj, się trochę uspokoić.
No, taka całkiem, całkiem.
Sportowa.
Tak. Ale wciąż nie jest to to, po co przyjechaliśmy.
Cały czas czekamy.
Tak.
Cały czas czekamy.
Tak. O, patrz, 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 patrz.
Przyszedłem cię nagrywać. Albo bardzo ładny krąp, albo myślę, że może być ciekawsza ryba. Może jakiś klenik. Kleń. No, kleń. Taki całkiem fajny. Może nie jako świat, ale przyzwoity. Chodź tu. Ach. Nie, no powiem ci, taki myślę, że kurcz nawet pod 50 może być. Nie, no słuchajcie, bardzo ładna ryba. Jak widzicie, na waftersa została tylko gumka. Zaraz wam zaprezentuję w całej okazałości. I ile ma? Jak mówiłem, pod 50, czyli 40, no 48, 49, jakby się naciągnąć.
39.
Zaraz go wam pokażę. Proszę. Taki klenik, 49 cm. Naprawdę fajna rybka. Udało się, oczywiście na waftersa. Aż się zrobiło, słuchajcie, ciepło, kurczę. W końcu, kurczę, jakieś branie konkretnej ryby. Może nie jest to rekord świata, ale prawie 50 cm klenik, to myślę, że już rybka naprawdę godna uwagi. Już można powiedzieć, że wyjazd będzie udany. Nie wiem, jaka jest tego zależność, ale zwróćcie uwagę, że to chwilę po tym, jak dodałem tego śmierdzącego dodatku. Nie wiem, czy to tylko wpływ tego, czy też nie, ale fakty są takie, że od razu po dodaniu była konkretna ryba. Jest, no, patrz, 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 jaki strzał. Po przepłynięciu. O kurde. Nie ma w ogóle tego, wiesz? Nie ma w ogóle koszyczka, cały zestaw poszedł. Ale od razu, momentalnie. Może na jakimś kamieniu się przetarło. Ale to nawet nie poczułem oporu, wiesz? To było tak, że moment, ciach i do widzenia. Podniosłem i od razu pusto. Na szczęście ja nie stosuję żadnych wymyślnych, kurczę, kosmicznych tych jakichś zestawów, więc skrętka 2 minuty i mamy temat. O kurde, mamy temat z głowy. No i Arek też ma konkretną rybę i oczywiście na co?
Więc jest na waftersa.
Na waftersa, proszę.
Tutaj leży czerwony waftersik.
Taki malutki waftersik jest.
Taki malutki. No i leszczyk.
Piękny leszczyk. Zaprezentuj go jeszcze jakoś tak ładnie.
Dobra, czekaj, tylko tą gumkę zestawu zostawię w podbieraku.
No.
Sportowy w końcu.
Fajny leszczyk.
Ale dwie zmiany. Pierwsza to była glukoza do zanęty i druga to była właśnie zmiana przyponu na dłuższy i założenie waftersa.
Założenie waftersa, dokładnie.
No i ile? 3 minuty, 4 w wodzie zastawi, od razu branie.
Ale widać, że ogólnie ryby ruszyły chyba teraz, nie?
Tak.
Woda poszła do góry, ruszyła i tak.
I te ryby ruszyły. I drobnica siadła i teraz można łowić.
No to jedziemy. Arek walczy z kolejnym leszczem.
Wszystko na waftersa.
No waftersa oczywiście, a na co mogło być? Moja szkoła.
Słodka zanęta i wafters i
<laughs> Dokładnie.
dokładnie taki sam jak poprzedni.
No. Dobrze, kolejna fajna rybka.
Jedziemy dalej.
Jedziemy dalej. Teraz jest taki moment. Łówmy, łówmy, ale zaraz trzeba będzie nęcić. Nie można przespać, nie możemy przespać nęcenia, kurczę, bo to one będą, będą i zaraz sobie pójdą. Dobra, słuchajcie, drugie podejście do nęcenia. 7 wałków i lecimy. Nie ma co spać, nie ma co czekać, bo kurczę, widać, że te ryby podeszły, to trzeba im trochę dać papu, utrzymać się. Jest, patrz na waftersa.
Jest?
I to może być brzana, mój drogi. Albo jak nie brzana, to bardzo ładna inna ryba.
Nagrać z polem.
No, myślę, że to jest na 100% brzana. I oczywiście na co? Aj, puściła! Aj, aj, aj. Tak, nie wytrzymał przypon. Myślę, że się przetarł na tym. Myślę, że to była brzana, nie brzanka, powiem ci. No i słuchajcie, wiem, że teraz może nie będzie dużo widać, ale zobaczcie, jaki klimacik za to jest, kurczę. Ta mgła opada, słońce wschodzi, naprawdę fantastycznie się siedzi. Nareszcie zaczęło robić się ciepło, bo z rana, mówię wam, było 1 stopień, było naprawdę zimno. Przyjechałem taki troszeczkę tutaj za lekko ubrany, szczerze mówiąc. Ale teraz ma być ładnie, słonecznie, prawie że bezwietrznie. No i mam nadzieję, że te ryby będą. Na razie jeden fajny kleń u mnie, u Arka dwa leszcze, poza tym jeszcze jakaś taka drobniczka, no i jeszcze jedna brzana u mnie, która kurczę poszła niestety z przyponem. No cóż, no ale mam nadzieję, że jeszcze jakaś wpadnie. No i słuchajcie, zobaczcie, jakiego krąpia Arek dorwał. To nie jest leszcz, to jest krąp, zobaczcie.
Tak.
Piękny, piękny, piękne krąpisko.
Tak, zaraz zobaczymy, czy pobiłem życiówkę z Gajkowa, czy nie.
40,
42.
42.
To 4 cm jeszcze za mało.
No ale piękna, piękna ryba.
Ale piękny krąpik. No, płyń.
Poszedł. Gratulacje.
Tak się łowi.
Ja jeszcze chyba zaraz poczekam i zrobię taki myk, że drugą wędkę tą z robaków przestawię i założę na pelet. Tak zróbmy. O kurde. I znowu poszło na tym.
Jest jakiś kamień, bo to od razu, wiesz co, tnie jak brzytwa. Drugi raz to samo. Podnosisz tylko i jest po zawodach. Tak. Niestety, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą. Dobra, słuchajcie, idziemy na grubo. Zakładam sobie jedną na waftersa, a drugą na taki pelecik 12 mm. A jak tutaj walczę z robaczkami, myślę, że trzeba spróbować i zaryzykować na te większe przynęty. Mówią, że historia lubi się powtarzać. Zatem wróćmy do sytuacji, gdy 2 lata temu łowiłem prawie dokładnie w tym samym miejscu. Spróbujemy sobie jeszcze zmienić tego waftersa, zdejmiemy i damy szansę peletowi. Ale nie spodziewałem się, że tak szybko. Zresztą zobaczcie sami. Tutaj tylko na chwilkę pozwolę sobie przyspieszyć. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tylko zarzuciłem. Jest, proszę. Piękna brzanka.
A few minutes later.
O, patrz, na pelet. Panie Arku! Panie Arku! Bardziej bym obstawiał na leszcza, co teraz stoi, wiesz. Ustawił się jak żagiel. Tak właśnie myślę, że jest. Że to jest leszcz, który stanął w poprzek i... O ja cię! To jest torpeda, nie leszcz.
Ja pierdzielę.
Powiem ci, takiego to ja dawno nie widziałem. Mamy cię, misiu. Oh yeah! <laughs> Tak jest.
Pięknie.
Pierwszy rzut na pelet. Co ci mówiłem?
Ale to jest ole knaga to.
Ale klo, ja pierdolę.
Ja no, powiem ci, że to pod 3 kilo ten leszcz jest.
No myślę, że będzie.
Masz wagę?
Oczywiście, że mam wagę.
No to go ważymy, bo to jest kuźwa.
Tak jest, słuchajcie, szkoła pana Krzysia. Żadne robaczki, waftersy i pelet. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, może to wideo tego nie odda. Zaraz wam pokażę, ale naprawdę kawał knagi. Kawał knagi na co? Na pelet. Pierwszy rzut na pelet i jest chyba piękna. 2600. Po wytarowaniu dodajmy.
2630. Po wytarowaniu.
Leszczyk. Pan mały leszczyk. <laughs> Słuchajcie, ten ma 62, będzie 63, jakby tak damy równo. No, jakby go tam pociągnąć, to 63 będzie. Piękna rybka. Uciekaj.
Poszedł. Dziękuję bardzo. Nie.
Informacja, że czekam na odpowiedź. Nie wiem, czy jakieś powiadomienie dostałeś, czy...
Dostałem powiadomienie na wędkę, mój drogi.
O!
<laughs>
My tu gadu gadu, a o powiadomieniach, a tu Krzysiek kolejną rybę.
A jak chce mi wysłać zdjęcie tego leszcza, ten filmik na telefon, mówi, że czy dostałem powiadomienie, a pokazuje, że dostałem powiadomienie na wędkę. Albo kleń, albo brzana. To nie jest leszcz.
Wiruje jak nie leszcz.
To jest kleń, to jest duży kleń. Myślę, że taki jak tamten, jak nie, może nawet większy. Oh yeah!
Jakiś drobnica się bawi.
Zobaczcie, drugi rzut na pelet i druga konkretna ryba. Piękny klenior, zaraz go zmierzymy i też wam pokażemy. Przepiękna ryba. 52. Nowego rekordu nie będzie, ale wyrównany. 52 cm. Czekaj. Dziękuję. Słuchajcie, Arek ma fajną rybę. Siedzimy, siedzimy, nic się nie działo. Co to jest?
Leszcz ładny.
Jeszcze masz?
Życiówkę. Chociaż nie. Ale hagowo. Ładny, gruby leszcz.
Zobaczcie, taki piękny już złoty. Zaraz go pokażemy w pełnej krasie. Brawo, Arku.
Dziękuję.
Patrzcie, piękny, piękny leszcz. Super.
Napinki. I z wysypką tarłową.
Pięknie.
53,5, 54.
No, 54. Ale ładny kolor.
Ładny. Wypuszczamy.
Naprawdę piękna rybka. Gratulacje. O, na pelet. Nie. Pusto. Nie ma koszyka. Przecięło.
Masz gdzieś ten zaczep tam.
Mam ten zaczep, cały czas to jest w te koszyki tacy na jednym zaczepie, no ale widać, że tam są ryby, słuchaj, no co mam ci mówić, no. Nawet nie przypon, to po prostu idzie po żyłce. Tylko czujesz branie, chwilę przejdzie i tylko przetnie i koniec. Mógł być duży leszcz, a tu nawet wiesz, nawet to jest tak, że nawet nie mam tej chwili, żeby móc ją, wiesz, pociągnąć do góry, nie? No i na koniec jeszcze Arek taką,
Kolejną płoteczkę teraz, malutką. Taką.
no i taka malutka, całkiem fajna, całkiem fajna.
Całkiem fajna. Był leszcz, teraz płotka, no to jeszcze może się uda brzanę na koniec.
No miejmy nadzieję taką, mam jeszcze kilka minut, może się jeszcze uda. No i co, moi drodzy, będziemy się z wami żegnać, skończyło się, co, bardzo, myślę, że jesteśmy zadowoleni, można śmiało powiedzieć, nie?
Tak, super było łowienie, fajne ryby. Były ryby małe, duże, średnie. Zabrakło tylko tej...
Przekrój gatunków był przekrój gatunków, brakowało jednego gatunku tak naprawdę.
Tak. Tak. <laughs> Tego, co się umawiamy 3 lata.
Brakowało brzany, chociaż myślę, że ja miałem ją na kiju, tylko poszła z przyponem, przetarło się. Tutaj dużo zaczepów jest w tym miejscu, jak widzieliście, sporo tych ryb, przynajmniej ja potraciłem razem ze stawami na, wydaje mi się, że na kamieniach albo jakichś racicznicach, które są na dnie. Natomiast tak udało nam się połowić fajnie. Ty miałeś bardzo ładnego krąpia, chyba najważniejsze.
Tak. 42 cm krąp, 4 czy 3 leszcze.
Z czego jeden taki naprawdę fajny czarnuszek, tak?
Tak.
Na początku były też takie całkiem, całkiem.
Tak, potem były płotki, okonia, no co było, uklejki jakieś też tam, takie pierdołki były.
Płotki, okonia miałeś. No jakieś krąpie, takie pomniejsze ryby, także ilościowo na pewno i myślę, że w sumie wagowo też mogłeś mnie przebić.
Nie wiem, no miałeś fajne ryby.
Ale ja miałem przede wszystkim trzy fajne ryby, tam na początku jakieś tam chyba krąpie, nie pamiętam, może jeden, może więcej, nie wiem, ale przede wszystkim dwa fajne klenie, bardzo fajny leszcz 63, ten kleń pierwszy 49, drugi 52, więc naprawdę też fajne rybki. No i co ogólnie działo się, tak? Te ryby wchodziły falami, widać było, że one wchodziły do nęcania i też na szybszą wodę, bo też zwróciliśmy uwagę na to, że one zdecydowanie lepiej brały, kiedy ta woda troszeczkę opadała, ale przyspieszała, tak?
Działo się. Czekały na donęcanie też, bo dokładnie. Przyspieszała.
I to był taki moment, kiedy rzeczywiście te ryby wchodziły. No i co, myślę, że nie powiedzieliśmy swojego ostatniego słowa w tym sezonie, trzeba będzie jeszcze się odkuć.
Tak.
Był bardzo fajny wyjazd, jestem bardzo zadowolony. Ten wynik, ja brałbym w ciemno, jak tu przyjeżdżaliśmy, ale
Rano ciężko było wstać i tak jechaliśmy tak niepewni, ale się udało.
tak. Ale tak, ale no, brakowało troszeczkę tej wisienki na torcie w postaci brzany, ale niech to będzie zachętą dla Was, żeby subskrybować, dać łapkę w górę i czekać na kolejne odcinki, gdzie te brzany na pewno się pojawią. Także co, dziękujemy Wam bardzo. Do następnego razu nad wodą. Pozdrawiamy.
Cześć.
Cześć.